Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, na dole licznik się zmienił, a to oznacza dobre wieści. Dobre wieści w sklepie. Możecie sobie zajrzeć, bo macie paczki za dziesięć końców i trzydzieści końców. Dzisiaj live'ik, moi drodzy, o godzinie osiemnastej dziesięć piętnaście na Twitchu. Będzie się działo troszkę ciekawych paczuszek, będziemy mieli przygotowanych. I ponadto, jak wejdziecie w paczki promocyjne, widzowie, to macie paczuszkę za trzydzieści końców. Do dziewiętnastej możecie ją otworzyć. Więc to miejcie na uwadze, w ogóle widzicie, za trzydzieści końców darmowy walkoucik. Wjeżdża tutaj trencik, może w ogóle będzie podwójny walkout, zobaczymy. W każdym razie live'ik będzie gdzieś e, po osiemnastej. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co trafiliście. No i moi drodzy, rozkoszujcie się kolejnym potężnym toty na naszym koncie, dlatego zostawcie łapki i komentarzyk, bardzo pilna sprawa, widzowie, no bo było boom. Startujemy. Dobra, moi drodzy, zaczynamy jeszcze przed dziewiętnastą coś trafić. Yy, mam nadzieję, że coś się uda. Luka Modric, osiemdziesiąt sześć, ale pojedynczy walkout, bez historii, bez historii. Oprócz Modricia inform, a to jest ważna informacja, bo tych informów potrzebujemy. Troszkę się wyzerowaliśmy, robiąc ciągle kontencik. No to dobra, kolejna paka, pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. No i tu będzie też walkout, super. P S i Anglia, też fajny overall, bo mit ma osiem osiem. Więc jak najbardziej się przyda. Ej, to nie jest mit, czekaj, co? P S? A Kelly. Ale podwójny walkout z De Bruyne, eee. Bardzo ładnie. Top, top, osiem sześć i dziewięćdziesiąt. Rewelacja. pięć razy osiem cztery. Jest walkoucik, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mamy Sio, mamy Niemcy i mamy Bundesligę, czyli będzie tak, podwójny czy nie? Podwójnym. No, ładnie sypie podwójnymi, boję się, że po dziewiętnastej będzie już gorzej. A tu jeszcze Osimhen, okej. Tah plus Osimhen. I jeszcze Schiller, potrójny walkout. Dobra, pięć razy osiem cztery plus. Nie no, ładnie sypie walkoutami, tylko że nie niebieskimi. S P O i tu będzie Bruno Fernandes. Pytanie, czy podwójny? Podwójny! Kurde, nice. Dobra zapowiedź przed Entoty. Więc Bruno Fernandes wiedzie z Bernardo Silvą. Portugalski podwójny walkout. Let's go. No to osiemdziesiąt pięć plus piczek na Rayo. Czy coś ciekawego odda Gabriel? Dali. Ojejku, początek niezbyt obiecujący. Dobra, kolejna, dziesięć razy osiem trzy plus, mamy coś, ale to będzie Entoty na naszym koncie, S P Holandia. Pytanie, czy to będzie jakiś Frenkie de Jong? Jeżeli to jest Barcelona, to jojoj, to chyba be... Co?
Myślałem, że Frenkie de Jong ma entoty. I, I jak coś to nie ma entoty, widzowie, już wiecie. Za to trafiliśmy pierwszą panią z entoty, Gwyn osiemdziesiąt dziewięć, pół miliona końców. Tak to jest, jak się otwiera paczkę o dziewiętnastej z cyklu jeden i nie wiesz, jaka jest drużyna toty, entoty w pełni. No i podejrzewasz, że jak już jest Frenkie de Jong niebieski, no to on musi być mocarny, biorąc pod uwagę, że jego wildcard tam warty z dwa miliony był jakiś czas temu. Dlatego te entoty są jakie są. Tutaj Trent Alexander przybija piątkę z Harry Kane'em. Dobra wiadomość pod kątem foderkowym, więc nice. dziesięć razy osiem trzy plus. Kolejna próba, ajajaj. Informy, informy, informy. Nie ma niebieskich, nie ma niebieskich. Tyryram. Ale podwójny walkout znowu. O tyle spoczko, spoczko. Pani Pop i do tego inform maile. dwa razy osiem siedem w sumie. Not bad, not bad. I kolejna paka, dziesięć razy osiem trzy plus. Kurde, no jak tych informów nie było, ale dobra. Nie narzekam, bo potem będzie płacz, że nie ma informów. Natomiast S P Norwegia to oznacza, że będzie to Martin Odegaard plus inform, więc znowu spoko, bo osiem dziewięć wraz z prawdopodobnie jakimś osiem siedem, chyba osiem sześć tym razem, Sutalo, okej, też nice, osiem dziewięć osiem sześć, podwójne walkouciki tutaj nam lecą, do tego Gündogan, nice. Kolejna paka, pięć razy osiem cztery plus i cieszą buraczka. Dobra, to chyba bramka, aha, czyli Endler, okej. osiem osiem overall, też spoko, też spoko. I podwójny walkout, ty, czyli osiem osiem plus. Może jakiś Harry? Odegaard, ej, ten Odegaard leci non-stop. Nie wiem, co się dzieje. Jest jakiś bóg na Odegaarda i Gündogana. pięć osiem cztery plus. Where is blue, where is blue? Plus taki, że te walkouty non-stop lecą i znowu wysoki overall. Bo to jest mid. osiem osiem i znowu podwójny walkout. Ty, jak będzie Odegaard, to już będą jaja. Nie. Mapi Leon, okej. osiem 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 dziewięć, ale i tak bardzo ładnie, bardzo ładnie. No dobra. trzy razy osiem pięć plus. Bez niebieskich. O Boże. Czyli bramka i pani Endler. Okej, oczywiście tutaj musi być jeszcze jeden walkout. Pytanie jaki? I to będzie Grzesiu Kobel. Kobel, Endler i Bright. Odbieramy na całą drużynę wszyściutko, wszyściutko. Otwieramy, moi drodzy, nagrody za sezon na naszym koncie. No i miejmy nadzieję, że będzie niebiesko, bo powiem wam, przydałby się, przydałby się jakiś kolejny toty na naszym e, tutaj koncie. Zobaczymy, czy będzie piękna historia. Słynne konto, na którym to Damian trafiał e, Hams, konto, na którym trafiliśmy Toty James, ikonę Toty Kumana. No i teraz te sezony jeszcze przed nami tutaj do otwarcia. E, no i zobaczymy, czy jest szansa jeszcze na coś ciekawego. Na razie foderkowo leci bardzo ładnie. Teraz jeden z pięciu, osiemdziesiąt cztery plus, więc tutaj to już jest taki pik, Z którego może dać, może dać, natomiast kurczę, na razie widzę osiemdziesiąt osiem, okej, troszkę Ruben Dias uratował. Na tym koncie też robię Patryka Vieirę, ikonę, e, tego lepszego. Mam nadzieję, że ten Vieira odda, a tutaj... Kurczę, znowu Ruben Dias, ale dobra, przyda się właśnie tego Vieira, e, bo w środku pola nie wygląda to dobrze. Cały czas gram w ogóle tą Bonmati podarowaną przez E A, więc tutaj pomoc nie wygląda najlepiej i miejmy nadzieję, że tutaj zmienimy to, zmienimy oblicze tej drużyny. Tutaj, proszę bardzo, maile osiemdziesiąt siedem overall, same informy lecą, a do tego Bernardo, ale trochę informów już mam, więc pójdziemy w taki, e, wybór overallowy. Julian Brandt, Miedema, Benzema. Okej, Karim Benzema, bierzemy, cyk. Dobra, wezmę to do klubu. No, niespotykana historia, żeby tutaj był walkout. No dobra, zrobiłem już jeden z czterech, miał być ten obok. To sprawdzamy, co będzie jeden z czterech osiemdziesiąt sześć plus. Ruben Dias leci na potęgę. Tutaj jeszcze pani Hegerberg. osiem dziewięć, to też jest dobra wiadomość pod kątem robienia tych droższych składów o Patryka Vieira. pięć z dziesięciu, siedemdziesiąt pięć plus. No i tutaj też, no, żeby był walkout, to już byłoby super. No i chyba będzie ciężko. Tak. I teraz jeden z pięciu, osiemdziesiąt pięć plus. Pierwszy piczek to jest Stones, czwarty piczek Dali. O kurczę, Gündogan. Halo, halo, ziemia. Poprosimy wyższy overall, będzie pół! Kolejny toty na naszym koncie. Let's go, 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 let's go. Aha, tak jest. Mhm. Dobra, moi drodzy, mamy kolejne toty na naszym koncie. Jest to Martinez. Tutaj nie mam w ogóle bramkarza, więc sprawdzimy. Możecie dać znać. Może ktoś z was już bronił Martinezem, bo powiem wam tak. Dwa playstyle złote na bramkarzu, metr dziewięćdziesiąt pięć, może być ciekawie. No i moi drodzy, aktualnie tak prezentuje się nasz składzik. Tutaj słynna Ham, którą trafił nam Damian. No i tutaj widzicie, jest wypożyczony Vieira, no ale zaraz go skończymy, więc tutaj Vieira, y, dołączy. No i Martinez wjeżdża na bramkę, bo ja tak naprawdę nie miałem bramkarza. Przyda się tutaj wzmocnienie tego S P O, S P, może i tego Trencika w przyszłości, no ale to małymi kroczkami. Jak widzicie, skład sprzed Toty i w trakcie Toty to jest już zupełnie coś innego. Mam nadzieję, że jeszcze to ulepszymy. Jeżeli macie jakieś pomysły, dajcie znać w komentarzu. Warto zaznaczyć, że ja go nienawidzę, yy, z uwagi na te jego tam zachowania różne. Natomiast, yy, no co, trafiłem, to trafiłem. No. Zagramy nim, zagramy nim, zagramy, sprawdzimy. No i teraz jeszcze piczek osiemdziesiąt siedem plus, a jeszcze wiele paczek za te sezony przed nami, więc naprawdę będzie tutaj ciekawie. Dybalka jako kolejny. Trzy razy osiemdziesiąt pięć plus przed nami.
A, no i teraz będzie na pewno festiwal spektakularnych paczek. Teraz pytanie, jak będzie to foderkowo, czy będzie niebiesko? Bo już ten niebieski kolor tutaj w najmniej oczekiwanym momencie. Nie, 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 nie pomyślałem nawet, że dostaniemy z pika kartę Toty, ale narzekać na pewno nie będziemy. Bierzemy tutaj do klubu, to będzie trzy razy osiemdziesiąt sześć plus. W tej paczce, moi drodzy, znowu pan Tach, znowu pan Tach i Leverkusen. Ale tutaj wiadomo, że muszą być te potrójne walkouty, więc jeszcze liczymy na jakieś cuda overallowe. I mamy, no to nie będzie cudu. Będzie Frenkie de Jong osiem siedem. Okej. A zacznijmy od trzy razy osiemdziesiąt siedem overall. Mamy walkoucik S P D Hiszpania, czyli pani Guijarro. Guijarro, Guijarro. To jest osiem osiem. Jest szansa, jest potencjał na dziewięćdziesiąt. Zobaczmy. I moi drodzy, będzie pani Endler. Więc osiemdziesiąt osiem tutaj dało bardziej. Ale do tego też Phil Foden. sześć plus. Czy będzie blue? Oczywiście w kolejnej paczce. O, no dobra, ale jest S O i to będzie Ruben Dias. Więc osiem osiem, znowu wysoko. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Ruben Dias. A do tego pani Katoto. Więc dwa razy osiemdziesiąt osiem overall. Tutaj wjeżdża, cyk, okej. No to leci. dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. No blue niestety, no blue. Ale jest S O, jest Hiszpania. No jak na złość ta Mapi Leon leci non-stop teraz. A tak to Irena Paredes leciała. Where is, where is Irena? Jak ją potrzebujemy. No dobra, ale jest Mapi Leon i Harry Kane. Super. Overallowo topka. Vieira będzie na pewno tutaj skończony. Foderkowo super wygląda.